M T osiemnaście jedzie do któregoś z widzów z kanału. Mamy to w oryginale, tak jak było to wszystko opisane. I może z obsługi to trochę takich, o tak, tu mamy kalamitki. Wszędzie te kalamitki smarujemy. Tu mamy czujnik sprzęgła, trzeba go wcisnąć, żeby odpalić, inaczej nam zapłon rozłącza. Eee, podnośnik z, regula-, z pamięcią podnoszenia podnośnika. Tu mamy regulację głębokości orki, to musi być połączone z linką i z klapą. Klapa idzie do góry, bo glebogryzarka za bardzo się kopie, za miękka ziemia jest i glebogryzarka podnosi się do góry i automatycznie opuszcza. Wałek W O M też smarujemy. Schowek na narzędzia. Regulowane jest siedzenie. Trzy prędkości wałka W O M. Yy, wysokie, znaczy szybkie biegi, wolne biegi. Napęd na cztery rozłączany. Oczywiście i tak, jeżeli przytrzymujemy dłużej ciągnik, czyli stoi dłuższy czas, wciskamy sprzęgło i tam na dole jest taka, mm, taka klapka, nie wiem, czy będzie ją widać. I trzeba to zacisnąć tak, że sprzęgło ma być wciśnięte na dłuższy postój. Eee, przedni most, olej przekładniowy. Tutaj wlewamy hydrauliczno-przekładniowy U sto dziesięć W trzydzieści. Tu jest korek eee, poziomu oleju. Co więcej, glebogryzarka, przekładniowy olej. Tu jest olej, to jest odpowietrznik, nie korek wlewu. Tu jest korek wlewu. I tu mamy też do sprawdzania poziomu oleju śrubkę. Co więcej tutaj potrzeba? Myślę, że więcej tutaj nic nie powiemy o tym. K trzy D silnik Mitsubishi trzycylindrowy. O, mamy tutaj oryginalny korek. Akumulator mamy oryginalny japoński jeszcze. Tyle. Tu jeszcze nie, nie zapomnieć o tej kalamitce. Tu też jest kalamitka. Trzeba ją smarować od dołu, też są kalamitki. I tu mamy korek spustowy od oleju, a odpowietrznik mamy tutaj od mostu. Go nie widać, ale on jest, on jest tutaj. Do góry wystaje. Tabliczka znamionowa. Eee, I tam mamy z drugiej strony numer seryjny ciągnika. Tu mamy tabliczkę seryjną, proszę bardzo. I numer seryjny ciągnika jest tutaj bity oryginalnie. Bardzo fajne modele, bardzo udane modele i niezawodne.